Cześć, cześć, cześć kochani. Zakładamy, że jest godzina dwudziesta pierwsza. Nie mam wcale pewności, czy tak dokładnie jest, ale trudno. Jedziemy. E, słuchajcie, dzisiaj pogadamy. No w ogóle kto jestem, nie? No bo wiadomo, że nie wiadomo. Ja jestem Krzysiek Nowocieński i miło mi, bardzo mi miło, muszę patrzeć w tą kamerę, zawsze to jest <laughs> ciężkie do, do zapamiętania. Miło mi, że, że mogę dzisiaj się z wami tutaj spotkać. Super sprawa. W ogóle te środy zaczynają mi się coraz bardziej podobać, powiem wam, chociaż wymyślanie tych tematów łatwe nie jest. Łatwe nie jest. Dzisiejszy live będzie dotyczył zmian. Gruby temat generalnie. Gruby dlatego, że dotyczy prawie wszystkich. I, i w tytule, ten tytuł sobie będziecie mogli zobaczyć, nie wiem, czy, nie wiem jak to z tamtej strony widać, krótko mówiąc. W tytule będzie, będzie, tytuł został skomponowany w części przez moją córkę, także Ola, dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki do kamery. Dobra. Wyczytałem w jednej z mądrych książek, że my jesteśmy taką wypadkową w tym, co robimy, jak się zachowujemy, do czego dążymy, co osiągamy. Pięciu osób, z którymi mamy najczęstszy kontakt. W dobie mediów społecznościowych, no i widzicie, podczas live'a ktoś dzwoni, może trzeba. W ogóle słychać mnie? Słuchajcie, napiszcie, czy mnie słychać, bo, bo jak ktoś dzwoni, to może mnie nie słychać po prostu. Nic nie widzę, także może być różnie, rozumiem. Halo, halo. Napiszcie, czy mnie słychać. Jeżeli ktoś, ktoś tam jest przy pisaniu, to, mm, to napiszcie proszę w komentarzu. Bo Ewa Skwarek dzwoniła, może dlatego dzwoniła, żeby mi powiedzieć, że mnie nie słychać, więc okej. Słychać i widać. No i fajnie. Dzięki, Jasiu. <laughs> Dzięki. Dobra. No więc tak. Jesteśmy wypadkową tych pięciu osób, z tym, że jakby ta, ta myśl została zapisana w czasie, kiedy jeszcze... Dzięki, Ewelinka. <laughs> Mega, mega. Dzięki. Widzę, że mnie słychać, także pozdrawiam. Pozdrawiam rodzinę z Tlenia. Tak, fajna miejscowość w Borach Tucholskich. Zapraszam. Na pewno się ucieszą, jak tam dojedziecie. E, tutaj widzę, że Konrad, dzięki, fajnie, Ewelina. Tutaj, no, dobra, super. E, słuchajcie, mm, no więc tak. E, ta myśl została napisana w dobie, kiedy nie było jeszcze internetu. I tak naprawdę ludzie otaczali się po, po prostu ludźmi. Od nich czerpali wzorce, od nich czerpali też inspiracje, naśladowali ich. Tak to się po prostu działo. Ale to były, to były wąskie kręgi. Dzisiaj mamy media społecznościowe i trochę się sytuacja odmieniła.
Cześć Ola, witam Cię serdecznie. <laughs> Miło mi Cię tutaj gościć. Yy, właśnie mówiłem o tym, że tytuł został w części skomponowany przez Ciebie, także masz udział tak naprawdę w tym live'ie. Mam nadzieję, że kiedyś się zresztą tutaj spotkamy i będziemy mogli pogadać. <clears throat> To na pewno będzie, będzie, będzie ciekawy live. Okej, okay. Więc dzisiaj mamy media społecznościowe i te media społecznościowe mm, myślę, że mają co najmniej, jak nie większy wpływ na to. I to nie tylko dlatego, że na to, na to kim jesteśmy, ale również na to, również poprzez to, nie tylko, że rozmawiamy, tak, bo my, młodzież często nawet nie rozmawia, tylko pisze. Więc nawet nie ma tam tego kontaktu wizualnego często, ale nie przeszkadza to do tego, żeby, żeby jakby ukształtować siebie. Oczywiście też mamy YouTube, tak, na którym, na którym młodzież ogląda wiele rzeczy. Nie tylko młodzież zresztą, to, to wszyscy dzisiaj, druga telewizja, prawda? Więc, więc, więc tak to wygląda. No i okej. Okay. No i teraz, ale wszystko jest okej, jeśli, jeśli te najbliższe osoby są dla nas wspierające, czyli sprawiają, że, że czujemy, że, że ich towarzystwo pcha nas do przodu. Co jednak, jeśli te osoby wcale takie nie są? Co jednak, kiedy się okazuje, że, mm, że nie do końca jesteśmy zadowoleni z tego naszego otoczenia i co wtedy? W mediach społecznościowych zmienić można to łatwo, to nie jest kłopot. Natomiast jeśli chodzi o takie osoby fizyczne, to jest to już dużo trudniejsze. Dlaczego? Dlatego, że szczególnie kiedy jesteśmy młodzi, to mamy coś takiego, mamy, ja mam, nie wiem czy, czy wy macie, jeśli macie, to, to, to napiszcie, że ci znajomi są, no i co teraz? Są nieodpowiedni i co mam im powiedzieć tak po prostu, że są nieodpowiedni? A co jeśli nie zapoznam kogoś innego? A co jeśli zostanę sam, sama? A co jeśli się okaże, że ci następni będą jeszcze gorsi? No właśnie, co wtedy? I to, i to są takie, mm, takie myśli, które często mamy, bo to, co jest, nie jest idealne, ale jest. Ale jest, prawda? I teraz zaczyna się taki kłopot, że mm, z tych powodów ich po prostu nie zastanawiamy się nad tym, żeby, żeby poszukać tych znajomości z kimś innym. Po prostu. A zasada jest taka, że jeśli y, zostajemy przy pewnych znajomych, ale są niewłaściwi, to zazwyczaj nie pojawią się ci właściwi. Y, To są zasady z biznesu tak naprawdę, ale one tyczą się <clears throat> każdych aspektów życia. No okej, to mamy to jedno, to jakby to osobiste, mamy jakieś otoczenie, ale go nie zmieniamy, bo nie wiadomo, co tam będzie. A wiadomo, no nie wiadomo. Yy, tym bardziej, kiedy się okazuje, że mamy najpierw wszystkim, których znamy, powiedzieć, słuchajcie, no nie, nie jesteście mi po drodze, nie jest mi dobrze w waszym towarzystwie, w związku z tym zmieniam otoczenie, idę teraz z innymi, nowymi ludźmi. Yy, <laughs> no ja widzę, jak ktoś takie coś, coś powie, yy, yy, Raczej tego nie robimy. I teraz druga rzecz, idziemy o stopień wyżej, czyli mm, zdobywanie pieniędzy, czyli zazwyczaj jest to praca. <clears throat> No i jak to jest z tą pracą? Z tą pracą, cześć Daniel, czołem, witam Cię, dobrze Cię widzieć. Z tą pracą to jest tak, że nie wiem, czy u Was tak jest, jeżeli tak jest, to też napiszcie, że mm, szukamy tej pierwszej pracy, znajdujemy tą pierwszą pracę i co potem się dzieje? Potem się dzieje tak, że jak już ją znajdziemy, nie jest nawet idealnie, ale jest jakoś, to w niej zostajemy. Dlaczego? Dlaczego nie szukamy innej pracy? Dlatego, że już jest ta, którą mamy. I znowu tutaj sytuacja się powtarza, że nie znajdziesz lepszej pracy, dopóki masz tą, którą masz. No tak, ale ktoś mi wtedy mi ludzie powiedzą, to co ja mam, najpierw rzucić pracę, potem szukać nową. Halo. A co jeśli nie znajdę? Co jeśli nie znajdę? Macie takie coś? No właśnie. Yy, więc yy, to też nie jest łatwe, krótko mówiąc, i tu też ta zmiana nie musi następować tak fajnie. A w tej pracy bywa różnie. Mamy szefa do dupy, mamy do dupy mm, współpracowników yy, i, i nie jest nam w niej po prostu dobrze, a mimo to w niej zostajemy. Właśnie dokładnie z tych powodów. Yy, I teraz przechodzimy o stopień wyżej, mamy pracownika, a teraz będziemy mieli pracodawcę, czyli ten, który z kolei jest lub nie jest zadowolony z pracowników. Ok, tu mamy w drugą stronę sytuację. No i co tam się dzieje? No tam się dzieje tak akurat, że większość pracodawców ma dokładnie ten sam problem, co pracownicy. Wie, że nie ma tych pracowników idealnych, nie takich jakby do końca chciał. On to czuje, to się po prostu czuje. Brian Tracy napisał takie coś, to, to fajny koleś. Polecam jego książkę, jeśli ktoś chce iść o krok dalej. Brian Tracy kiedyś napisał, że mm, yy, no trochę myśl mi uciekła, mm, o tym, że zwalniaj szybko, zatrudniaj powoli. Yy, no ale kto tak robi? Yy, otóż, yy, no tu znowu pewnie zasada Pareto, tego słynnego Włocha, zadziała, że, że osiemdziesiąt procent firm tak po prostu nie robi. Trzymamy tych pracowników, myślimy, że się zmienią, że się poprawią, że będzie lepiej. Yy, zazwyczaj tak po prostu nie jest. A my, jako my, czyli pracodawca, traci pieniądze, traci, traci, traci i tyle. I na koniec jednak dochodzi do wniosku, że, że, to wszystko, że to wszystko nie ma sensu. No i może go zwolni, może go zwolni, ale zazwyczaj tak nie jest. Także krótko mówiąc, a, o, Brian Tracy, wróciła mi ta myśl, to tamta też była jego, ale ta jest taka, że skąd masz wiedzieć, że masz kogoś zwolnić? Tak samo jak skąd wiesz, pracowniku, że powinieneś odejść z firmy? Skąd to wiesz? No właśnie. Czujesz to po prostu w żebrach. Skąd to czujesz? Szef cię wkurza. Po prostu czujesz, że cię wkurza szef. A ty, szefie, skąd masz wiedzieć, że, ci, że pracownika trzeba zwolnić? Ten pracownik cię wkurza i to dłuższy czas, notorycznie, bez zmian. Więc to są takie, takie symptomy, które stanowią o tym, że trzeba czegoś poszukać. No dobra, ale jak mówię, Właściciel firmy nie ma pewności, czy zatrudni pracownika co najmniej takiego jak tego, którego już ma, a pracownik z kolei nie ma żadnej pewności, że znajdzie lepszą robotę niż tą, którą ma. No a więc mamy impas i jedni z drugimi zostają. Okej. I to mamy te takie trzy przestrzenie, czyli to, to życie osobiste, nasi przyjaciele, znajomi i tak dalej. Po drugie praca, czyli tam, gdzie zarabiamy pieniądze. I po trzecie miejsce, gdzie zarabiamy pieniądze, ale od strony pra- pracodawcy. Tak to wygląda. Ja dzisiaj mam ściągę, także Krzysiek się przygotował. Dzisiaj Krzysiek się przygotował. Czy zawsze się przygotowuję, ale nie zawsze mam ściągę, po prostu jak są tematy, które jej nie wymagają, to nie. Dobra. No to, to, to mamy tutaj te tematy zrobione. I teraz tak, jeżeli w ogóle Was ta tematyka interesuje dzisiejsza, to mam do Was prośbę, udostępnijcie tego live'a, żeby inni też mogli to zobaczyć i posłuchać, bo w tej drugiej części będzie też jeszcze ciekawie z tego względu, że będziemy mówić o alternatywach, co zrobić, żeby jednak jakoś wyjść z takiego... Cześć Tomek, czołem! Tam Tomek mi się przewinął, pozdrawiam. Żeby wyjść z takiego, z takiego doła, który się nazywa, no jakoś życie mi przemija, wiecie, przed oczami, a, a tutaj się nic nie dzieje. Dlaczego? Dlatego, że tak jak mojej córce kiedyś powiedziałem, że ona powiedziała, skąd ma wiedzieć, co, co chce? No po prostu trzeba próbować, ale jak ma się jedną pracę, to się nie próbuje. Jak ma się jedną y, firmę, no to się nie próbuje. Mam nadzieję, że bateria mi wytrzyma, bo mamy tutaj burzę. Nie chcę podłączać telefonu do prądu, bo jak go podłączę, to może się okazać, tak się chyba ściemniłem teraz trochę. Halo, halo. To się może okazać, że, że przestaniemy nadawać. W każdym razie, gdybym się urwał, to znaczy, że bateria padła i, i dzisiejszy live był krótszy niż, niż chciałem. Dobra, także jak macie ochotę, jak wam się to podoba, to udostępnijcie. Inni też zobaczą, będzie fajnie. Dobra. Yy, I teraz tak. Jak mówiłem, nie pojawią się właściwi ludzie od każdej strony z tych trzech przestrzeni, dopóki nie usuniemy tych niewłaściwych. Problem polega na tym... O, lampa sobie zadzwoni. Problem polega na tym, że, że zazwyczaj tego nie robimy. No dobra, to teraz jaką mamy alternatywę? I tu przechodzimy już do sedna. I teraz tak, we wszystkich trzech przestrzeniach, i teraz zaczynamy sobie od tego osobistego. Tu zerkałem na ściągę w tym momencie. U was też taka burza? Też, też tak pioruny śmigają? Bo tutaj u mnie to tak poważnie. Przestrzeń osobista. Gdzie możemy znaleźć znajomych? Czyli połączyć to, żeby tych, tych znajomych mieć innych, ale jeszcze nie odsuwając tych, których mamy. No właśnie. Oczywiście media społecznościowe, możemy tam korespondować z ludźmi. Jakość teraz korespondencji bywa różna. Ten, kto jakby mało ma tych znajomych, dobrze o tym wie. Jeżeli macie takie przypadki, to, to wiecie, że to, że to tak się po prostu, yy, że to tak, tak wygląda. Natomiast jeśli macie tych znajomych dużo, no to spoko. Jeżeli są wartościowi, to spoko, to nie, to nie ma co zmieniać. To, to jest w porządku, robicie dobrą robotę i jesteście w dobrym towarzystwie. Natomiast jeśli są nieodpowiedni, to co możemy zrobić? Możemy zabawić się albo, albo raczej spróbować, ja bym użył słowa, yy, właśnie w network.
Czyli w taki biznes, w taki biznes, on nie musi być biznesem, ale może być, w którym mm, wasi klienci stają się waszymi znajomymi. I to są mega, mega znajomości, dlatego że ci ludzie przeważnie, których zainteresujecie tym, co robicie, ym, są, są bardzo wam często podobni. Różnie oczywiście, każdy, każdy z nas jest inny, to, to nie ma dwóch takich samych ludzi, ale gdzieś tam są wspólne przestrzenie i fajnie jest, fajne się towarzystwo takie tworzy, czy to na wyjazdach, czy na telefonie, czy na spotkaniach osobistych. Mega sprawa. Także mm, teraz mówimy o tej takiej jakby zależności mieć ciastko i zjeść ciastko. No i wtedy, jak się zacznie okazywać, że zaczną do was napływać ludzie, którzy są dla was wartościowi, z którymi możecie coś, coś wspólnie stworzyć, z którymi tworzycie fajną przestrzeń i czujecie, że to, to jest fajne towarzystwo po prostu, nietoksyczne, wspierające, które pcha was do przodu, no to w tym momencie dopiero można przystąpić do tak zwanego usuwania, czyli zachować się asertywnie i niektórym ludziom powiedzieć sorry, ale, ale, ale już nie. Powiedzieć albo nic nie mówić, bo, bo czasami nie trzeba nic mówić i jak się przestanie z nimi kontaktować, to, to się sami usuną. Tak to wygląda. To będzie jedna sprawa. Cześć Iwon. Czołem. <laughs> Miło mi. E, mm, to będzie jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że mm, jeśli chodzi o, o teraz o pracę, tak? E, to no bo potrzeba pieniędzy. No dobra, mamy fajnych znajomych z tego networku, ale co z tego, jak, jak, jak nie ma pieniędzy. No więc w networku możecie również budować równolegle swój mm, kanał taki przychodów pieniężnych. I to jest też fajne, dlatego że znowu nie musicie z tej pracy odchodzić, a zazwyczaj musicie odejść, żeby znaleźć drugą. Niestety, takie są fakty. Rzadko kto dzisiaj szuka drugiej pracy. Jak ja z ludźmi rozmawiam, nie są zadowoleni z pracy, no to szukasz drugiej, no szukam, a jak szukam, no nie szukam. Mm, właśnie. W związku z tym, yy, a nawet ja zauważyłem, że jak się szuka, to się szuka tak, wiecie, mm, tak bez ciśnień, bez ciśnień, bez ciśnień. Po prostu szukam, może coś się znajdzie, ale jak się nie znajduje, to nic się nie stało, bo przecież mam tą pracę, którą mam, jest okej. Yy, więc w tym przypadku możecie równolegle sobie zbudować drugie źródło dochodu, yy, z czasem zobaczyć, jak wam się to rozwija i na koniec dojść do wniosku, że wow, skoro tutaj zarabiam, nie wiem, trzy razy tyle, co w mojej pracy, już trzeci miesiąc, robi się z tego jakaś stała, krótko mówiąc, więc nagle możemy dojść do wniosku, halo, no to ja mam w zasadzie drugą pracę. Mam drugą pracę, która, nie wiem, dwie, trzy godziny dziennie albo tygodniowo, to każdy sobie reguluje jak chce. I nagle się okazuje, że mogę pomału zastanawiać się nad tym, czy nie wyjść z tych toksycznych konstrukcji, które są w pracy. Nie wiem, z szefem, jak mówię, ze współpracownikami, z godzinami pracy, no tam jest milion rzeczy, które, które mogą nie pasować i tyle, no tak po prostu bywa. Cześć Sylwia, cześć Sylwia, tak jest, Sylwia Stańczyk, miło mi, czołem.
Natomiast mm, od strony teraz przedsiębiorcy. No, przedsiębiorca ma, ma trochę trudniej, bo tak, przeważnie w tą firmę wrzucił jakieś pieniądze, przeważnie ta firma pochłania cały jego czas, cały jego czas, jeszcze raz powtórzę, no i przynosi jakieś dochody, albo nie przynosi. To bywa różnie. To, to wcale nie ma gwarancji, że tam się dzieje, że tam się dzieje dobrze. Więc teraz znowu, co można tutaj zrobić? No i znowu przychodzi nam z pomocą network, czyli, mm, czyli możliwość zbudowania biznesu, krótko mówiąc, równolegle do tego, który mamy, poświęcając mu na początku, nie wiem, tam z dwie trzy godziny, godzina dziennie, dodatkowo do tego, co robimy. To jest trudne, ja wiem, bo przedsiębiorca przeważnie zaczyna o szóstej rano i kończy o, o, o szóstej rano. <laughs> No, dokładnie tak to wygląda. Ale jednak, jeśli uda się wygospodarować to, tutaj jak Piotr nas mówi, jeśli nie masz czasu, to właśnie dlatego powinieneś spróbować tego networku. Właśnie dlatego powinieneś spróbować, dlatego że z czasem, z czasem będziesz miał tego czasu coraz więcej, gdzie dochody również będą ci równolegle rosnąć. I to jest świetna, świetna sprawa. Więc krótko mówiąc, można mieć ciastko i zjeść ciastko, czyli sobie równolegle budować to, to źródło, które wynika z networku, nie ryzykując ani tego, co robię dotychczas, bardzo ważna sprawa, wcale ja nikogo nigdy, nigdy nie namawiam do tego, żeby rezygnować ze swojej pracy, bo tutaj bez rezygnacji z tej pracy może po prostu przetestować siebie, krótko mówiąc. Bez inwestycji, to jest następna mega sprawa, czyli tak, nie ryzykuję żadnym jakby wyrzuceniem pracy, wyrzuceniem swoich znajomych, yy, yy, zakończeniem firmy, którą już mam, równolegle to robię i co na koniec? E, na koniec yy, jest takie coś, że no dobra, co jak nie wyjdzie? Halo. A co jak tych znajomych nie będzie? A co jak nie będzie tych pieniędzy, które mi zastąpią pracę? A co jak nie będzie tego przedsiębiorstwa, które już teraz mam równolegle? No nic nie będzie. Po prostu nic nie będzie. Niczym nie ryzykuję, w związku z co ma się stać? No nic się nie stanie. Nic się nie stanie, po prostu. Nie było to dla ciebie, lubisz jednak swoją pracę, ten szef nie jest taki w końcu zły, ta twoja firma spoko, zabiera ci cały twój czas, jaki masz w życiu, no ale jednak jest i tak dalej. Nic się nie stanie, nic się nie stanie. No i to jest naprawdę świetne. I na koniec teraz, bo dzisiaj będzie taki krótki live, ale bardzo treściwy. Jak będziecie chcieli gdzieś tam podrążyć głębiej, to poszukajcie książek w tych tematach, bo to są naprawdę ważne rzeczy. Ważne rzeczy w życiu. To szukanie tego, co nam odpowiada. Otwarcie się na tą zmianę. Otwarcie się na tą zmianę. Ma mega, mega ważne rzeczy. To teraz, jeżeli kogoś interesuje budowanie takiej równoległej ścieżki, To nie piszcie mi żadnych komentarzy, tak, chciałbym spróbować, chciałbym sprawdzić, jak to jest, tylko po prostu wyślijcie mi serduszko, to ja będę wiedział, że mam się do tej osoby odezwać prywatnie, ok? Tak się umawiamy. Także jeżeli ktoś, ktoś ma ochotę, to, to takie serduszko, a ja, a ja na pewno, a ja na pewno się odezwę. Dobra, dzisiaj to było krótko i treściwie. Więcej macie do przemyśliwania w domu niż ja tutaj tego gadania przed wami dzisiaj, ale myślę, że to były bardzo ważne rzeczy, które są takim wstępem do tego, aby, aby no, zacząć coś ze sobą robić po prostu, kochani. Po prostu zacząć coś ze sobą robić. Ja wam bardzo dziękuję. Bateria mi <laughs> wytrzymała, także jestem, jestem szczęśliwy. Dziękuję wszystkim, którzy byli. Pozdrawiam was wszystkich. No i co? Do zobaczenia w środę o dwudziestej pierwszej. Mam nadzieję, że dam wam jakiś fajny temat, który, który zaangażuje nas tutaj ze wszystkich stron. Z czasem, wiem to, na pewno będzie nas coraz więcej, bo, bo coraz więcej ludzi się tym interesuje. Do zobaczenia. Trzymajcie się, pa.